Cześć i witajcie, z tej strony Kudłaty i przybywam do was z trzecim odcinkiem z serii Minecraft Dungeons. Otóż będę się starał minimum dwa odcinki tygodniowo z tej serii dla was wrzucać, bo zazwyczaj y, inne serie wrzucam raz tygodniowo, ale ten Minecraft Dungeons bardzo mi się spodobał, bardzo wam się spodobał, więc będę chciał więcej go mm, tygodniowo wrzucać. Na razie nie idziemy do tych głównych misji, czyli te, te cztery y, obszary. Ogólnie się dowiedziałem, że tutaj jak przeszliśmy Creeperowy las, to możemy go jeszcze raz przejść i to na innych poziomach trudniejszych i tutaj się one po prostu odblokują, te poziomy z czasem, jeżeli te łatwiejsze przejdziemy. Dzięki temu na przykład możemy zdobyć inne itemki lub po prostu y, ulepszać naszą postać poprzez zdobywanie expa i levelowanie jej. Więc poza odcinkiem tutaj będę grał. Ewentualnie ten najtrudniejszy poziom na odcinkach jeszcze będę z wami przechodził, żeby zobaczyć, jak to mocno się zmieniło. Dodatkowo tutaj będę chciał chyba oddzielny odcinek zrobić o tej wieży, ponieważ może nam się uda dojść do trzydziestego poziomu, może i to będzie już najbliższy odcinek, kolejny, ale tym razem będę chciał przetestować coś, coś nowego, czyli koszmarna krypta, bo jestem ciekaw, co tutaj się znajduje. Pierwszego poziomu nie możemy włączyć, dziwne, bo to powinien być chyba najłatwiejszy. Koszmarna krypta. Więc zobaczymy, o co tutaj chodzi, czy to też jakieś sezonowe zadania są, czy jednak nie. To jest wiele osób z was pisało mi yy, porady co do tej gry, więc będę tutaj starał się korzystać z nich. Jak na razie chyba tutaj jest pusto, ale wolę się upewnić, czy tutaj jest wyjście z tej misji, czy to o to w tym chodzi, czy o co. Brama jest zamknięta, czyli jednak muszę wejść do tej krypty. Myślałem, że ona jest po to, żebym wyszedł całkowicie. Mamy creeperki. Mm, dobra, z dwoma creeperkami na raz to jest źle, żeby walczyć, bo jeden zdąży wybuchnąć. Tutaj mamy grobowce. Jak to jest duże? A. I to o to w tym chodzi. To się nazywa krypty, ponieważ będziemy po takich kryptach chodzić. Podziemne katakumby. Giń, dziaduwo zielona. Serio, padłeś na hita? A, bo ja mam ten nowy łuk, który wygraliśmy. Jaki szybki on jest i nie muszę ładować yy, tego. Widzicie? Prawie od, od razu mi strzela. Ej, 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 ej. Ty głupi badziągu, zatrzymał mnie, żeby mógł creeperek wybuchnąć mi na ryj. Dziaduwo. Dobra, ten łuk dość dobry jest z tej wieży, co go wygraliśmy. Podoba mi się to. Czy tu jest ślepy zaułek? O, zbrojny. Mam tutaj zbrojnego tego gówniaka, który padł na dwa hity. Uuu, ten łuk naprawdę jest dość dobry. Myślałem, że dużej różnicy nie będzie. Dobra, jeszcze ty i ty też żryj. Aha, dobra. Chciałem strzelić z łuku, ale mi rzuciło T N T. Zapomniałem, że to tak działa.
O, tam jest skrzynia. Dobra, muszę z drugiej strony wejść. Bierzemy emeraldy. Zapomniałem wam pokazać. siedemset osiemdziesiąt cztery emeraldy? Kiedy ja to dostałem? Wiem, że też odebrałem jakąś nagrodę za pierwszy poziom czegoś, ale nie zwróciłem uwagi, ile emeraldów dostałem. U wieśniaka tam kupiłem sobie jeszcze tutaj przed nagrywaniem tak naprawdę, czekajcie, gdzieś ekwipunek, zbroję, ale gdzie ja ją mam? Bo ją w skrzyni zostawiłem. Okazała się zbyt słaba, chyba kosztowała na promocji sześćdziesiąt siedem emeraldów i tak sobie myślę, skoro jest na promocji, a może będzie dobra, kupiłem. I tam pisało tylko pięć armora, a ta czarna wilcza zbroja ma, ma sześć armora, <laughs> więc trochę tam słabo wyszło, trochę niepotrzebnie wydałem te emeraldy. Z drugiej strony nic ciekawego tam innego nie widziałem. Teraz patrzę, że już zmarnowałem wszystkie strzały, ale to jest niemożliwe, bo ich chyba było z trzysta pięćdziesiąt w poprzednim odcinku. Więc zdaje mi się, że ta kusza po prostu zresetowała mi te strzały, bo to byłoby dziwne, że tak nagle tyle mi zniknęło tych strzał. Serio tak szybko oberwałem? Może tutaj będzie jakieś jedzonko albo lekarstwo? Nie, kilka emeraldów. Na razie pusto jest. Mm, ktoś mi pisał, żebym sprawdził, czy można brać jedzonko do ekwipunku, żeby je później zjeść i mieć życie. Ale zdaje mi się, że nie, bo jak kliknę na jedzonko, to on automatycznie mi je zjada. Tyle tu jest korytarzy na tej mapie, że ja w ogóle nie wiem, gdzie ja mam iść. <laughs> Więc idę po prostu przed siebie. Zobaczcie, tutaj ominąłem, tutaj jeszcze jest. Tutaj będzie jakaś skrzynka, tylko czekajcie. Gdzie mnie tutaj doprowadzi? Giń, zielony ogórasku, ty też tutaj. Sporo mi życia zadają. Więc ta krypta jest bardziej wymagająca. A to dopiero drugi poziom tej krypty jest. Gdzie pierwszego poziomu wcale nie mogliśmy włączyć, więc nie wiem, o co tutaj z tym chodzi. Ej, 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 nie tak szybko. Na razie cisza jest, tak naprawdę tylko chodzę i szukam skrzynek i wazonów. To można dotknąć? Aha. Wtedy się pojawiły szkieleciaki. Ale fajna nagroda, naprawdę. Dobra, dobra, bo już zaczynacie mnie zabijać. Odsunę się kawałek, zaraz mi życie powinno odrosnąć. A mogę i z łuku atakować stąd. Dobra, mamy życie. Na pewno tutaj nic więcej nie ma. Nie ma. Myślałem, może jakąś zbroję dostanę z niego czy coś, że mogę to wziąć. A tu jednak lipa. Giń. O! Dobra, to jednak złe aż tak nie było. Kilka emeraldów. Strzały. Lecimy tutaj. Czy tutaj coś będzie?
A, ja do tego muszę dojść. Interesujące. Ciekawe, czy muszę naprawdę wszędzie chodzić na tej mapce. Znaczy na mapce. Po tych kryptach, czy wszystko muszę zwiedzić, czy niekoniecznie. Jestem bardzo ciekaw, czy muszę chodzić po całej mapie, czy po prostu to zależy ode mnie. Ale z drugiej strony... To jest szybkość? Nie, niewidzialny jestem. Ale z drugiej strony to mogę ominąć jakieś skrzynie. Więc może pójdziemy tam w te niektóre miejsca, które nie odkrywałem, zanim wyjdziemy całkowicie z tych krypt. Zobaczę, bo jak na razie do tej strzałki zbliżamy się. O, tu się otwiera. I jakiś tam magiczny dziad się pojawił. A, pillagery. To tylko magiczne pojawianie się było, ale efekt końcowy był słaby. Uuu, tutaj są nowe pillagerki. Bardzo dobrze. Co to było? Strzałami strzelają w każde strony. Rzucamy, rzucamy. Odejdź, odejdź, odejdź. Dobra, żebyś nie oberwał mi przypadkiem. Oni nie mają siekierki, tylko oni mają taki toporek. Gdzie jest skrzynia? O, tutaj, to złota. Ulala, nowe rzeczy. Czy przypadkiem... Że to mi się ulepszyło, bo już takie coś miałem przy sobie. Albo mi się zdaje. Ma siedem armora. Więcej o jeden niż jak ja mam. Dobra, i tak musimy się wrócić. Ale jazda, jak się wejdzie na te popękane bloczki, to one pękają. I potem spadają. Heh. Fajnie grawitacja na nie działa. Wróciłem się, ponieważ tam do jednego zaułka nie zajrzałem. I chyba właśnie to jest ten zaułek. Tak, bo tutaj aż się roi od różnych stworków, potworków. No i znowu się na to nabrałem. Dwa creepery naraz. Najgorzej. Co mi tutaj strzelasz? Z tym odwłokiem. Uuu, jednak się opłacało tu przyjść. Tylko czekajcie, nie z tej strony. Musimy tu naokoło przejść. Zryj strzałę. Dokładnie tak. Ten łuk jest przekozak. Łuk, no bardziej kusza. No ej, ej, ej! Dziadu jeden, zielony. Uciekamy. Aż dwa T N T wybuchły? A nie, to creeper był, dobra. <laughs> Nie zauważyłem od razu. Yy, nie, gdzie to było? Czekajcie. Dobrze, idę, tutaj muszę iść. Nie, też nie? Ja chcę tą super skrzynkę, dobra, jest ona tutaj. No i mamy ją. Jakiś miecz. Nowy czy coś? Pokaż mi ekwipunek. Zadaje on aż dziewięć ataku. Bo ten ma tylko jeden. Ale mam na nim zaklęcie. No trudno się mówi. Bierzemy ten. Mogę sobie zaklnąć. Dodatkowe obrażenia plus pięćdziesiąt, a to obrażenia na sekundę.
Wolę dodatkowe obrażenia. Mogę drugi poziom? Nie mogę. Rozbij go. Czy to jest pozbycie się zaklęć? Wolę tego nie testować na tym mieczyku. Dobra, mamy coś nowego. Gdzie teraz muszę iść? Ja nie mogę sobie tej mapki przybliżyć, znaczy oddalić. No i teraz sobie sprawdzimy, jak ten mieczyk działa w walce. Może zabija ich szybciej? No chyba tak. Albo coś mi się zdaje, bo i tak na hita oni padają. Kilof? Co tutaj kilof robi? Zadaje dwanaście ataku. Czemu jak dostaję jakąś nową broń? Nie znaczy, czekajcie. Aha, tu mogę tak sobie podzielić, okej. Co chwilę dostaję nową broń i to zawsze po tym, jak tą nową ulepszyłem. Tutaj mamy tak, tutaj mamy tak. Tutaj mogę cykl bólu załadować sobie, ale nie chcę. Mogę to jakoś ulepszyć? Yy, nie mogę. Premia do obrażeń. Mm, dobra, na razie będziemy walczyli tym mieczykiem. Ogólnie jestem po tej stronie, czyli muszę iść tutaj, żeby jeszcze ten zaułek ostatni zwiedzić i dopiero wtedy mm, pójdziemy do tej głównej strzałki, ponieważ nie chcę tutaj jednak nic omijać, ponieważ chcę jak najwięcej tutaj skorzystać, że plądruję tutaj te koszmarne krypty. O, myślałeś, że mi na ryj wybuchniesz? Czemu ty tam chodzisz? Jak ty tam wlazłeś? A dobra, tędyk, mogę wyjść na dwór. Dobra, jest skrzynia. Nie jakaś wybitnie yy, tutaj dobra, ale coś tam pewnie w niej będzie. Kolejny kilof, super. Zaraz sobie go sprawdzimy. Yy, czy on jest lepszy? Nie, dziewięć ataku, więc tyłka tutaj nie urywa. Znowu mam efekt jakiś niewidzialny. Tutaj jeszcze tego dziada załatwimy. Dobra, chyba tą stronę mam załatwioną, tak mi się zdaje. Ale dźwięki straszne. Ewentualnie jeszcze coś może być po tej stronie. No jest tylko yy, ten wazon z emeraldami. Dawaj mi go. A tutaj jeszcze jesteście, dziadówy, w ostatnim pomieszczeniu. Znaczy ostatnim po tej stronie. Nowe osiągnięcie dostałem. Jestem już w kolejnej części, której nie mam odkrytej. Jak na razie tylko widać jednego zombiaka, który trzyma kosę? Taką jakby z C S A? Gdzie on jest? Zobaczcie. To jest za kosa. Co to w ogóle miało być? Rzucamy T N T. Wybuchnij sobie. Okej. O, tutaj więcej was jest. Skąd ja dostaję te T N T? Po zabiciu zombiaków? Czy o co z tym chodzi? O, mamy emeraldy kolejne. Dobra. Tutaj jest ślepy zaułek, ale można tam wejść z drugiej strony. Zobaczmy to tutaj. Tu będzie jakieś wejście. O, ile was tutaj jest. Widzieliście? Automatycznie tego schaba, którego dostał, zjadł go. Więc raczej go nie mogę sobie schować do ekwipunku na później, jak będzie mi brakowało życia. A szkoda, że tutaj tak to nie działa.
Dobra, chodźcie tutaj, nie będę z wami się bawił. Lubisz to, żryj kuszę. No i bardzo dobrze. Jeszcze ty, jeszcze ty. Przekozak ta kusza jest. Mam nadzieję, że po tych kryptach też coś fajnego dostaniemy. A, bo ty mnie ustrzeliłeś pajęczynką, dziadu włochaty. Dobra, jest skrzynia zwykła. Tam emeraldy, tutaj też emeraldy. Więc tą stronę mamy załatwioną. Giń, pasożytniku jeden. Ty też? Gdzie uciekasz? Jak masz dostać z miecza w ryj, to i tak dostaniesz, dziadu. Tutaj chyba byliśmy. Dobra, mamy jeszcze tutaj kryperki, dziadówy jedne. Oczywiście musiał mi wybuchnąć na ryj. Jumpscare'a mi zrobił. Żryj miecza. Tutaj jest pusto. Ciekawe, czy tutaj y, tymi korytarzami dojdę do tego głównego pomieszczenia, gdzie muszę iść. Czy tutaj jest jakiś portal? Nie. Dobra, jestem już na kolejnych terenach. O, to są te fajne cegiełki. Ja chcę je wszystkie porozwalać. To mnie cieszy, jak one spadają. Dobra. No, te mamy kolejne. Tutaj kolejne. Jak to tutaj wygląda? No, myślę, że najpierw pójdę tutaj, bo jak tam pójdę, tam już będzie koniec tak naprawdę. Wyjście z tych koszmarnych krypt. A ja chcę tutaj jeszcze sobie poplądrować, poszukać różnych rzeczy, bo zaraz dobijemy do tysiąca emeraldów. Jak na razie jest dźwignia tam na środku. Nie będę jej klikać, ponieważ tutaj chcę najpierw zobaczyć, co mamy po tej stronie. I chyba to jest to wszystko. Ym, dokładnie tak, więc idziemy kliknąć tą dźwignię. Ło! Jakiś boss się odpali? Mm, nie, same tak naprawdę szkieleciaki. Albo z drugiej strony się pojawiły tutaj mocniejsze dziady, nie. Villagery i kościste schaby się pojawiają. Masz jeszcze ty po ryju, a nie uciekasz. Uuu, miksturka szybkości. Czyli szybciej was teraz mogę zabić. Bardzo dobrze. O, już trudniejsze się pojawiają. Będzie co bić. Jakieś dziadu. Tą siekierkę to możesz, wiesz, na ryj sobie strzelić. Gdzie mi lecisz tak szybko? Ej, skrzynia mi wyskoczyła. <laughs> Dobrze, że to pokazuję. Bo bym nie wiedział, że po tej stronie wyskoczyła. Powinna się pojawić ona przy tych drzwiach. Dostaliśmy mieczyk, ale słaby, bo tylko ma siedem ataku. Idziemy tutaj. O, i mamy tutaj kolejne dziadówy. Kysz, kysz. A, złapał mnie. No to też znajdziemy sposób. Kolejny mnie strzelił. To nie ma sensu, że mnie strzelają wtedy, jak jestem w tej sieci. Wtedy dłużej w niej zostaję. Zdobyty poziom. Czyli mamy już szósty poziom ten ogólny. Czyli poekspiłem sobie troszkę. Troszkę, troszkę. No dobra, expić będę poza odcinkiem. Przechodząc jeszcze raz te poziomy, tylko na trudniejszych.
Można mieć aż dwa T N T. Czy on je obydwa wypuści, czy nie bardzo? Czekajcie, tutaj jeszcze mamy nieodkrytą komnatę. A dobra, tutaj tylko mamy to coś. Te nowe wagoniki. Wagoniki znaczy, yy, jak to się nazywało? A, pojedynco mogę rzucać. Wazoniki to się nazywało, no właśnie. Kolejny. Wybuchaj. No i bardzo dobrze. Bierzemy życie i teraz resztę dobijemy tutaj zwykłym mieczem. Bierzemy to. Na siłę dostaliśmy, czyli chyba więcej obrażeń będziemy zadawać. Teraz zjemy jabłuszko jeszcze na życie. I tą tutaj, y, tą komnatę mamy załatwioną. Miałeś coś jeść, dziadu włochaty. Dobra, tutaj pójdziemy w tą stronę. O, i tutaj jest impreza, no właśnie. W samą porę przyszedłem, bo byście już zaczęli beze mnie tutaj tą całą zabawę. Nie uciekaj. Bardzo dobrze. Czekaj, czekajcie, czekajcie. Mm, czyli najpierw wolę iść tutaj, ponieważ tu jest zamknięty zaułek. Ej, jak przez ścianę mógł mnie uderzyć i się tyle mi życia zabrał. A dobra, ta strona się otworzyła. Tutaj jest zakończenie. Ja, ja tam jeszcze nie chcę iść. To mnie strzelasz, kiedy myślę. Jak ja mam tam się przedostać do nich? Eee, jak to się otwiera? Może jeszcze pójdę na tamtą stronę? Więc na to wychodzi, że chyba to nie jest zakończenie, jeżeli pójdę do tego miecza. Bo gra chce, żebym najpierw tutaj przyszedł. A, może trzeba tych potworków pozabijać, bo tutaj kolejne przejście jest, które mi się otworzy może. O to chodzi. Dobra. Tu wcześniej kawałek wszedłem, to mi się te potworki nie pojawiły. Już nie wiedziałem, czy ja coś źle zrobiłem, czy czegoś nie otworzyłem po drodze. Dobra, mamy to. Czekajcie, tu jest właśnie zakończenie. A ja myślałem, że ten zielony sarkofag to jest zakończenie. Znaczy sarkofag z zielonym światłem ze świetlików. Tak, i tutaj się otworzyło. No i wszystko jasne. Teraz możemy sobie splądrować te części. Co? Miałeś na ryj, chciałeś wybuchnąć. No bijemy ich sobie tak ręcznie. Ty jeszcze dostaniesz z miecza. Dostaniesz w ryja, ty dostaniesz po dupie. A wy jeszcze dostaniecie po kiszkach, po flakach i po całych resztach waszych tam. No nie chowajcie się, chodźcie tutaj do wujka. O, świnia! Dawaj mi te kosztowności tam. To dostałem. Zbroję? Zbroja łucznika. Ona trochę wygląda, jakby z dyni była zrobiona? Eee. Wezmę to, ponieważ to lepiej wygląda, a tutaj jeśli chodzi o obronę, tylko dwa punkty różnicy jest, więc dużej mi to tam różnicy nie robi. Jakieś strzałki mam pod sobą. Czy one mi coś dają? Nie bardzo, dobra. Bijemy się tego. Aha, dobra. Bo byłem w sieci chyba.
Jabłko, które pożarł. Jesteśmy jak na razie zamaskowanym bandytą. Jaka tutaj jest impreza i tutaj by się T N T przydało, a nie dają mi wtedy, jak tylko dwóch przeciwników mam przed sobą. O, akurat o tym mówię, teraz mi dali. Już prawie wszystkich zabiłem. Fajnie, fajnie, bo czemu nie? Czekajcie, ja tu jednak ich ominąłem, co nie? Tak, zajrzałem tutaj, ale poszedłem do innych. I tutaj jeszcze był creeperek, ale tutaj raczej nie będzie żadnego wazonu, co nie? Mm, tak, pusto tutaj jest. Lecimy na kolejną stronę. Te krypty wyglądają tak naprawdę tak samo i te same stworki się pojawiają i to wszystko tak samo wygląda. Więc nie wiem, czy jest sens znowu to samo wam pokazywać. Więc te ciekawsze rzeczy albo jakieś skrzynie jak znajdziemy, to wam po prostu pokażę. I ja tutaj chyba już sam do końca, o, tak sobie zróbmy. Dalej sam do końca to splądruję, ponieważ non stop to samo oglądać to, aha. No to fajnie. Już? Dobra, dostałem odrodzenie. Wracając do mojej myśli, to będę pokazywał wam te lepsze momenty, ponieważ tu non stop te same korytarze są i te same pomieszczenia i te same stworki, potworki. Dobra, w końcu doszedłem do końca tutaj tej jednej drogi, bo ona się i przedłużała, się i przedłużała. Znowu dostaliśmy kill off i chyba znowu jest słabszy. A dobra, przypadkiem użyłem życie. Od I jest ekwipunek. A, tutaj mamy więcej miejsca. Nie zauważyłem tego. Jeżeli chodzi o mapkę, to tak naprawdę zostało nam tutaj oraz tutaj jeszcze po drodze coś było. Tylko tam już nie chciałem się zawracać, ponieważ wolałem yy, w drodze powrotnej tam sobie zajść, żeby dwa razy tej samej drogi nie robić. O Jezu, ile tu jest szkieleciaków! Ile byłoby z tego kostki mącznej? Gincie. Zabiłem cię, a ty jeszcze żyjesz. Nie miał w ogóle życia na pasku, a jeszcze sapał się do mnie. O, mamy kolejne tutaj wazoniki i kolejne szkieleciaki, więc trzeba was załatwić tutaj. I jeszcze tego. U, przydałoby się teraz T N T, dobra, bierzmy życie. Weźmy sobie od razu to. Ty jeszcze po ryju dostaniesz. I zostały nam tylko same kościste dziadówy. Ty masz jednego po ryju, i ty jednego w ryja, i ty jeszcze jednego chapniesz. Tutaj coś jest? Ehm, także nic nie ma. Więc teraz tak naprawdę nam została droga powrotna oraz jeszcze tam jeden zaułek został, który mm, przydałoby się go zwiedzić. Ja całkowicie zapomniałem o tych rzeczach, które tutaj mam i zobaczcie, pod dwójką przyciągam sobie zombiaka i on tutaj ma taką hipnozę. Znaczy, to nie jest hipnoza, tylko że jest oszołomione. O, znowu tutaj ta krypta. Jeszcze mamy coś z fajerwerką, więc wypróbujmy sobie. Co to robi? Wow! Ta fajerwerka robi, że strzelam z łuku tą fajerwerką. Jak fajnie to wybucha. Ale cooldown jaki jest potężny. Dobrze wiedzieć. Zabiłem was. Jakaś skrzynia teraz powinna się pojawić. Teraz pamiętam o tym. Taka słaba. Jeszcze mamy szybkość pod trójką.
Czekajcie, wziąłem to? Nie, to było życie. Gdzie szybkość? Tutaj. Ale tylko ona przez chwilę trwa tak naprawdę. Ale za to cooldown jest dość mały. No i znowu mogę użyć. No, bo ja wcześniej tego w ogóle nie używałem i zapomniałem o tym. A tylko można mieć trzy takie dodatkowe e, supermoce, umiejętności, nie wiem jak to nazwać, bo tylko są trzy sloty. Tam rzućmy T N T. A dobra, teraz, teraz wybuchło. Weźmy sobie jedynkę i teraz rozwalimy go sobie. Chyba nikt nie oberwał. Dobra, trudno. O, tutaj jesteście. Żryjcie to. Chcę wypróbować jeszcze raz tą fajerwerkę, ale tak, żeby ktoś umarł. Dobra, teraz umarli. No i tutaj tak naprawdę zostały jakieś ochłapy. No i wszystkich mamy zabitych, więc nie przedłużając, widzimy się już na miejscu. No i już dochodzimy tutaj, jeszcze tylko sobie pozwalam te cegiełki fajne. Ulala, ale tutaj skarby na nas czekają. Ciekawe, ile będę miał emeraldów tutaj pod koniec, jak wszystko splądruję. Może do, do tysiąca pięciuset dobijemy. Nie chcę przypadkiem kliknąć na koniec zadania, więc na końcu tam sobie poklikamy. Bo jeszcze chcę sobie zgarnąć tą stronę z emeraldami. Teraz tak. A dobra, kliknęło się. Dostaliśmy T N T, w ekwipunku coś nowego. No sporo tych rzeczy dostaliśmy. Będę musiał je zostawić w skrzynce na tym naszym ogólnym y, obozowisku. Chyba tak to można nazwać. I co? Opuść kryptę, pokazało mi. Czyli miałem tylko przeczytać jakąś książkę, tak naprawdę tylko o to chodziło? Ej, nie przeczytałem, ja ją wziąłem. To jeszcze nie jest koniec. Co się tutaj dzieje? Dobra. <laughs> Wybuchli. Może tylko tutaj będą potworki, ewentualnie w drodze powrotnej jeszcze mogą być. Czyli chyba muszę iść tam, gdzie zacząłem. Bo tu innej drogi nie widać. I gdzieś strzałka przed chwilą była. Jest ta strzałka, czy jej nie ma? A skrzynka się pojawiła. No. Zawsze w takim miejscu się pojawi, że nie wiadomo, gdzie się pojawiła. Słabe, tak naprawdę. No i jest wyjście. Mam nadzieję, że tak mieliśmy właśnie zrobić. Czy nam tutaj... I brama nam tutaj się otworzyła. No i wszystko jasne. Czy to będzie koniec, czy to nie będzie koniec? Na mapie wygląda, że pojawiły nam się nowe tereny. Ja ogólnie już bym w tym momencie zakończył, ale myślałem, że tu ogólnie będzie zakończenie, więc tak akurat by się nam zgrało to dobrze. Ale widzę, że tu na razie jeszcze idziemy. Myślę, że na razie pójdę jeszcze odkrywać te tereny. Jeżeli faktycznie tam będzie jakaś dalsza część gry, to po prostu zakończymy i dalej będziemy grać tutaj w kolejnym odcinku. Uuu, mamy tutaj jakieś nowe wejście. Jeżeli to będzie wejście do kolejnej krypty, czyli zakończymy sobie w tym momencie. Tak, jest kolejna krypta. Czekajcie. Na pewno tutaj nic nie ma. Dobra, nie ma. Więc wchodzimy do krypty i zobaczymy, co my tutaj mamy.
Tak, nowa krypta. O nie, dobra, wychodzimy. Skoro się zapowiada druga krypta, to nagramy ją już w kolejnym odcinku, który chyba powinien się pojawić na weekend. Ale mimo wszystko nadal piszcie, czy kolejne mm, przyszłe odcinki byście chcieli, żeby to były właśnie zwierzy, jak tam przechodzę do trzydziestego poziomu, czy raczej byście chcieli dalej fabułę. Do zobaczenia.